Siemano kocury, dzisiaj odcineczek mocno projektowy. Nie będzie za dużo akcji, ale będzie dużo rozkminek statkiem. Dlatego zapraszam, bo będziemy robić coś, na co czekaliście. Trzeba z buta, chłopie. Widzowie się ucieszą, bo już od dawna to chcieliśmy zrobić. O to jest ciekawe, co tutaj zrobiłeś, o to.
Ja to zrobiłem.
No a kto?
Nie, to nie.
No jak nie ty? Bo ty mówiłeś, o, bo to tutaj pracuję, o to trzeba złapać do tego, trzeba, trzeba.
A, no tak, było, no.
Ja bym to zrobił prosto. Najprościej jak się w ogóle da. Cyk, i tam spawasz, i tutaj spawasz do tego, do podłużnicy tej.
To dawaj tak, no.
No to tak robimy. Tylko weź tutaj z zapasem, bo tam jeszcze u góry trzeba będzie podciąć. Nie, niżej!
Nie!
Niżej!
Nie, bo i tam dosuniesz, to się skróci.
W musie.
Po, podnoś, włączaj. Włączaj to.
Nie włączaj, tylko włączaj.
Polonista.
Nie polonista, tylko Polak. Pod kątem musisz jeszcze.
O no.
Ta rura w złą stronę jest. Zobaczymy, jaki to ma kąt.
czterdzieści pięć, więcej.
Nie wiem, kurde, co? Na oko?
Daj czterdzieści pięć. Tak. Daj mazak.
A, tak o, tak o.
Daj mazak.
Ale co ma to?
Daj mazak. Z takimi ruchami dzisiaj nic nie zrobisz.
Dziwny jesteś.
Chłopie.
No, tak właśnie. Dobrze jest, dawaj. Kurde, moim zdaniem za mocno trochę, ale dobra, kij.
No to...
No nie wiem, no tak zaznaczyłeś.
No to nie.
No to tnę. No i co?
No i twój nada...
No i tam trzeba jeszcze uciąć.
No, tak za dużo.
Tam jeszcze trzeba uciąć, będzie dopasować. Będzie w sam raz, jak tam poucinasz.
Nie, tu trzeba przyciąć.
Kontu?
Dawaj na tym lepiej, szybciej to.
Stój, kątówku dawaj.
Tam równiej będzie.
Dawaj, zejdź.
Dawaj tam.
Zejdź.
A ty, tam kąt ustawiony jest, tylko przyłożymy centymetr i wszystko. No.
Boże, spokojnie.
Nie ma czasu.
No to co? To obszlifować tam trzeba trochę.
Nic nie trzeba szlifować.
Na farbę spawać?
Tak, no. Trzeba.
Co trzeba?
Trzeba szlifować.
A, widzisz, widzisz? Za szybki chcesz być i się gubisz. Akumulatora nie odłączyłem, cholera. Fajczy się! Dawaj górę!
Cicho.
Za dobrze zrobisz i nic nie pęknie i co wtedy?
O.
No już, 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 już.
Farba pryska.
O kurde, jak on spawał, zawaliście jest. Ty, starszy już. Tak dobrze? Najpierw ja bym na górze przyciął i ją na pół rozciął, wiesz?
Gdzieś, yy, poczekaj, środek.
Ale co środek? Nie środek.
Daj, daj metrówkę.
Ale to nie, nie musi być, to, to nie musi być po środku.
Metrówkę! Metrówkę.
Możesz?
Metrówkę. Metr pięć.
No metr pięć tak.
To dalej jest.
Patrz! Patrz na to! Ojciec wymierzył. Ile tutaj?
Zejdź!
Z dziesięć centymetrów brakuje, rurę zepsułeś. Co my teraz z nią zrobimy? Nie, nie, nie wiem, co ty sobie ubzdurałeś, że to na pół trzeba. Patrz, stój, nie wyciągaj drugiej. Tą dotnij tutaj na dół, a tamta, która jest tam, tutaj wrzucimy.
To będzie tu... Nie, nie, za krótka to będzie.
Bo tamta poszła na pół?
No nie wiem.
No nie, właśnie tamta jest dłuższa.
Zaraz, sto siedemnaście pokaż.
Idź zmierz tamtą, a tą dotniemy tutaj. Ty, czemu ty taki niespokojny jesteś podczas tego cięcia? Tak wszystko tak na siłę robisz.
Dawaj, weź tu przełóż rurę mniej więcej w którym miejscu.
Tu, dawaj, poczekaj, tu.
Przyłóż tu rurę.
Ale to nie musi być równo.
Musi.
No nie, w klatkach takich sportowych nawet czasami nie są równo.
No to dobrze, a to nie sportowa klatka.
No właśnie, dlatego nie musi być równo.
Weź, weź zaznacz ten mazaka. Mazakiem.
Najpierw zrób jedną rurę, a dopiero później...
Zaznacz tam mazakiem dokąd ma sięgać.
Najpierw zrób jedną rurę.
Zaznacz dokąd ma sięgać.
Po co chcesz na to ucinać?
Jak zaokrąglenie?
No zaokrąglenie trzeba zrobić przecież.
Nie, zaraz zobaczysz, o co chodzi.
Następną rurę ja będę robił, dobra?
Źle czy dobrze?
No źle. No zobacz, jaka tu szpara.
Jaka szpara?
No. No teraz to tak. Dawaj kolejną rurę.
Ja już zawsze jak ten, a później gówno się rozpada i, i trzeba...
Ale sam mnie przed chwilą poganiałeś.
Ale później trzeba kilka razy poprawiać, jak dobrze przyspawać porządnie, żeby to nie odpadło, tak jak tutaj poganiałeś, ile razy poprawiałeś? Trzy, cztery?
Ale nierówno.
Poczekaj, ile jej uciąć trzeba?
trzynaście centymetrów bym uciął.
trzynaście o pięć za dużo.
Jak za dużo? Za mało.
Nie. Wszystko dobrze, będziesz pan...
O, ta, o, o tak o przylega ona. O tak.
To nic, ospawamy.
Góry właśnie jak już, a nie do dołu.
Ospawamy, kochanienki, ospawamy, wszystko będzie...
No ale to jak już to lepiej.
Wszystko będzie dobrze, będziesz pan zadowolony.
Jak już to lepiej, żeby było do góry niż do dołu.
Będziesz pan zadowolony.
Jak już to lepiej, żeby było do góry niż do dołu.
Ale będziesz pan zadowolony.
A po co bierzesz grubą? Weź tamtą kątówkę i cienką tarczę. Masz cienką, to tnij cienką.
Ale będziesz pan zadowolony.
Ale żeś zrobił dobrze. Dawaj, heftan. O, japa z tyłu jak nie wiem.
Pokaż.
O Jezu. Podetnij to więcej.
Daj, daj ten.
Przecież to wystarczy tą rurę wyszlifować w środku odpowiednio. A ty cały czas ją tniesz.
Dobrze jest.
Wyszlifuj ją. Brawo! Brawo! Czemu ty nie chciałeś od razu tak szlifować, co? Przecież ja ci mówiłem cały czas, że to trzeba szlifować.
Ale ja specjalnie, bo ty mówiłeś, to ja specjalnie.
Dobra, dawaj, dawaj.
Zawaliście to zrobiłeś. Dzięki. Znaczy to nasza wspólna robota. Chcesz ty poprowadzić odcinek? Nie ma problemu.
Nie ma problemu!
Widzowie, w dzisiejszym odcinku tatko przejmuje odcinek.
Da, dawaj! Dawaj pomysł. Dawaj, działamy, bo szkoda czasu.
No nie mów cały czas dawaj działamy, powiedz coś do widzów.
Szkoda czasu, dawaj. Ja na próżno nie gadam, tylko robię.
No to dawaj.
No to już. Przynosimy rury i spawamy dalej.
Ale które? Te okrągłe?
Okrągłe.
I trzeba przymierzyć. No to trzeba nim wyjechać, bo one się tu nie zmieszczą. Wow! O kurde! Ale sztywno teraz jest! Zawaliście sztywno jest, aż plecy bolą jak się ląduje. Hamulce coś e, słabo działają. One generalnie, zobacz jak, jak ten hamulec działa, patrz. On wpada full, nie?
Odpowietrzyć trzeba.
No trzeba odpowietrzyć, no.
Przewody były cięte i...
Więc to będzie jeden z kolejnych etapów.
The next day.
Siemano kocury po krótkiej przerwie. Odpalamy busa i przechodzimy dalej do robienia tego, co trzeba. A trzeba zrobić urządzenie do front flipów albo back flipów, zależy. Widziałeś? Plan na dzisiaj, Michael. Musimy pod spód wsadzić coś, co będzie nam, że tak powiem, trzymało te kółka od dołu. I w tym momencie zmieniła się nam koncepcja, więc można powiedzieć, że troszkę za bardzo się pospieszyłem z tym mocowaniem kółek od dołu, bo będziemy je mocowali w inny sposób. Tak samo jak w inny sposób będziemy mocowali drzwi, aby się już nie otwierały, no bo cały czas podczas jazdy się otwierają. Dlatego subskrybujcie, aby być na bieżąco z tym projektem i jego finalnym efektem. Trzeba zrobić tutaj taką zasówkę. Taką jak w chlewiku. Pyk, pyk i będzie lalka. Słuchajcie, ten bus jest mega mocno zgnity, co nam sprawia pewną trudność podczas jego spawania, ale nie jest tak bez przyczyny i najprawdopodobniej był on bity, ale jest tak tani, że po prostu o to nie dbam. Natomiast przy zakupie nowych aut warto sprawdzić ich historię, by zobaczyć, czy nie miały w przyszłości jakichś uszkodzeń bądź innych wypadków. I taką możliwość daje wam chociażby Car Vertical, gdzie możecie sprawdzić pełną historię pojazdu, czyli skąd pochodzi, jaki ma przebieg i czy nie jest kręcony, oraz zdjęcia z aukcji, by zobaczyć, jak było dokładnie uszkodzone, żeby się nie nadziać na jakiegoś ostrego bubla. Co jest jedną z ważniejszych rzeczy do sprawdzenia, ponieważ możecie zobaczyć, czy auto było mocno uszkodzone i czy nadawało się do naprawy. Poza tym możecie znaleźć tam historię rejestracji oraz to, czy auto chociażby jest poszukiwane bądź było taksówką. Więc jeśli jesteś zainteresowany, to wbij do linku w opisie i z kodem MOTOKOTY masz trzydzieści procent zniżki na swój raport. Korzystaj, wbijaj do linku w opisie, a my wracamy do odcinka. No i zobacz. Pytanie, czy to w ogóle się będzie chciało obrócić.
Problemy takich dużych busów są takie, że trzeba brać drabinę, jak się chce coś przy nich zrobić, kurna. To zdaje się prosta rzecz do zrobienia, nie? Do tego miejsca będę spawał, to będzie ok. Teraz tak, trzeba płytki zrobić. Trzyma się, a to tylko pierwszy hef, hafcik. Taki, wiesz, delikatny. Dobra, czyli tą jedną rurkę mamy przyheftaną tutaj. Jeszcze pewnie jest trzysta więcej tych rurek. To będzie sporo roboty. Lecimy na drugą stronę robić to samo.
Ale kiszonym ogórkiem zapachniało.
Mówisz?
No z tego spału, chłopie.
<laughs>
A few moments later.
Widzowie, zobaczcie to. Bęk. Mamy dwa kółka. I zobaczcie, widzicie, jaka tu jest szpara? Tu jest taka szpara, bo jest kurde problem, że te rurki nie są równo dogięte. Miały być równo dogięte, a ta pod spodem wychodzi trochę. I tutaj zaznaczyłem, od którego miejsca się ona wygina. I tu narysowałem strzałkę, że należy w tą stronę ją dogiąć. I tak samo tutaj z tyłu. Ona powinna być trochę do tyłu odgięta. I to z tego miejsca się krzywi. No, a tutaj na górze też trochę idzie krzywo. Ale nie wiem, czy to już będzie taki problem. Rozwiążemy to inaczej, zobaczymy. Ale jest dobrze wysokością. Co za różnica? Trochę będzie inaczej, to i tak nie będzie źle. Nie ma biedy.
Zakręcić się zakręci, chłopie, na pewno.
No pewnie, że się zakręci, kurna, jak gówno w przeręblu. Ja bym obstawiał, że te rurki gdzieś o tutaj trzeba. W takich dwóch punktach będzie się trzymało, to ta rura już będzie mega sztywna. A zobacz, każdą kolejną rurkę, którą dołożymy do tego busika, będzie tylko wzmacniała sztywność tych rurek, co nas zbliża do tego, żeby zrobić roleczkę. Tak czy nie?
Tak.
Wszystko. Kurna, akusa nie odpięliśmy. Weź odepnij. Ja pierdzielę, akusa nie odpięli. No rzepko, cholera. Może będzie działał jeszcze, co?
Naładował się.
Później zastrzały zrobimy i już kurde będzie pierwszy etap zrobiony. Później jeszcze tylko pod spodem. Później jeszcze tylko tutaj albo na masce czy gdzieś. Nie wiem, kurna, stary, nie wiem. O co ty mnie pytasz? Po co pytasz?
Ja cię nie pytam, chłopie.
Po co pytasz?
Zostaw mnie w spokoju. Ja to tylko nagrywam.
Po co pytasz?
Ja nie pytam.
Nie pytasz?
<laughs> Nie pytam.
Bardzo dobrze. Zero pytań. A skoro pytań nie ma, to trzeba je zadać, a brzmi ono, czy rurki będą pasowały do budy i do naszych okręgów. Patrzcie widzowie, patrzcie. Cyk, cyk z tej strony, cyk i cyk, zobaczcie. Widzicie to gówno? Jak to jest spasowane tutaj? Widziałeś, człowieku?
Mamy to, wariacie. Trzyma się. Gibie się, ale się trzyma. Jest dobrze, kurna, jest dobrze, Majki. Widzisz, jak kurna jest zderzak? Ta rura wystaje przed zderzak. Ja pierdzielę. Jeśli ja to spieprzyłem i ten tył też się, kurna, tak odsunęło trochę. Już nie wiem. Ja już świruję.
I... No jeszcze, jeszcze. Śmiało, chłopie.
No tak jest okej, jak teraz jest. Te rury są kurde krzywe, one... Oni je źle powyginali, nie? Tak zrobiliśmy rurki, trzeba to brać na klatę, no trudno już. Ja nie wiem, o co chodzi, ale chyba jestem jakiś zawalisty w tym dopasowywaniu.
One eternity later.
No i mamy kolejny dzień spawania, więc się za nie zabieramy, bo trochę tego nam jeszcze zostało. Coraz sztywniej jest. Dobra widzowie, przechodzimy do spawania następnej rureczki, ale muszę założyć na siebie jakąś szmatkę, bo powiem wam, że no nie jest to dobry pomysł, żeby spawać z odsłoniętymi rękoma. Przód mamy obspawany, tutaj rureczka, tutaj kolejna ruriczka sobie przyspawana jest i tutaj. I jak widzicie, to się trzyma dość sztywno. Jedyne co, to tutaj na dole się trochę gibie, ale też niewiele, ale o wiele bardziej się gibie z tyłu. I dlatego też przejdziemy do spawania tyłu, który będziemy spawać tutaj do, do tej belki. Ta belka jest dość bezpiecznym punktem, bo ona jest tutaj całkiem spoko przymocowana. To jest naprawdę solidne, da się, da się po tym skakać. A później to już tylko kwestia tego, żeby to powzmacniać, żeby to się nie wygięło przy rolce. No bo jeśli się wygnie, to może się stać tak, że podczas gdy my będziemy na dachu, bus się złoży, no i będziemy mieli dachowanie, ale dachowanie takie, że się rozwalimy na tym dachu. Słuchajcie widzowie, poleciała krótka analiza tutaj z tatkiem. Wygniemy te rury i zamontujemy je bezpośrednio do belki i wtedy nie będziemy mieli problemu tutaj z zastrzałem do tej rury. Najlepiej, żeby ta rura kończyła się jak najbliżej koła. O, w ten sposób. A tutaj mamy do tego idealną sytuację, bo jeśli tą rurę sobie tak poprowadzimy tutaj, a tutaj mamy bezpośrednio koło, więc można powiedzieć, że busik będzie lądował na kole. No moim zdaniem jest to Najlepsza opcja chyba. I co? I teraz wpadłeś na taki pomysł, żeby pasami jakoś tutaj się pobawić.
No zobaczymy, może czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, nie?
I rozpierakiem. To, żeby zrobić równo, to byś musiał tutaj wygiąć, tutaj wygiąć, tutaj wygiąć, tutaj wygiąć, tutaj wygiąć i wtedy byś miał tam.
To nie, to, to nie chodzi, tu równe koło masz, a tutaj podginasz tylko ten, na takiej długości powinno, powinno wydać.
Bo jeśli zrobisz w jednym miejscu, to ci się złamie. Ale to podegniesz.
No zaraz, a zaraz zobaczymy, jak będziemy gięli.
No ale to będziesz miał załamane przecież. Coś idzie. No, bo to sprężynuje bardzo.
No, ale się poddało, patrz o ile.
Ty no trochę, ale co, to sprężynuje, nie?
No.
Chyba że klocka jakiegoś wsadzić jeszcze.
Klocka można w kilku miejscach, tak żeby rury nie złamać.
Mhm. I skoro tatko jest świadomy tego, żeby robić to w taki sposób, aby tej rury nie złamać, no to zostawiłem go i pozwoliłem mu działać. Później nawet wpadł na pomysł, żeby tą rurę podgrzać, aby ona nie sprężynowała, tylko dobrze, równo się wygięła. A później stało się to. Odeszło sporo?
Ja wcześniej było o połowę mniej, teraz więcej.
No widzę.
A few minutes later.
Widzowie, chwilę mnie nie było i o, co mamy? O, co się stało? Rura się złamała. Jakżeś to tak zrobił, że złamałeś rurę, kurde?
No bo nie patrzyłeś.
Nie można cię zostawić na chwilę.
No nie można, sam giąłem.
Nie można na chwilę zostawić ojca.
Sam giąłem i tak wyszło.
I tak się zgięło. No dobra, ale nic, ale mamy przynajmniej prawie tutaj dogięte w to miejsce. Więc sobie spróbujemy to. Ja co to tak sztywno tutaj już tak nagięte mocno?
No jak?
Kurde, no to trzeba tu naciąć to i tutaj przyspawać tą rurę w takim razie.
Nie, no ja no, co rozmawiałem, żeby zrobić ten, żeby tu większy robisz tak jak <coughs> kiedyś w klatce, o tu wstawiasz, o tak, cyk, cyk. Przyspawasz sobie tu, a nawet możesz o tu dać. O to przesunąć i tu po krawędzi ospawać o taką czworokątną Połączyć, o tak.
Nie, to padacze, to padacze. Nie.
No to,
Ja zastanawiam się, że my źle zrobiliśmy, że ja ci to dałem, kurde, wyginać, wiesz? Mogliśmy tego nie ruszać i by było dobrze.
no to czemu mówiłeś, że chcesz do tego giąć?
No nie wiem właśnie, czemu dałem się naciągnąć na to, oszukałeś mnie.
Jak naciągnąć? To, to ty, twój pomysł był.
Oszukałeś mnie.
To był twój pomysł.
Czuję się oszukany.
Twój był pomysł do tego to spawać. Ja ci mówiłem zostawić po zewnętrznej. O tak połączyć.
Ale ja chciałem, no właśnie, ja tak chciałem, no.
Jak? Ty, ty mówiłeś po, ponacinać, dogiąć do tego.
No ja tak, toż, ale przecież, ale przecież, przecież zobacz, że na belce jest wyszlifowane.
No.
To ty przyszedłeś i mówisz, o, a może od razu do belki. I ja sobie myślę, kurde, no.
Nie, ty mówiłeś, że ponacinasz to i do belki będziesz. To ty...
Toż to dopiero już później, jak już zaczęliśmy wyginać to. I powiedziałem ci, no dobra, to może już lepiej będzie ponacinać zamiast wyginać. I wtedy jak poszedłem, to ty zrobiłeś właśnie to, czyli załamałeś rurę.
Toż ty razem wyginałeś ze mną.
Ale ty jesteś, kurde, wiesz co, weź. Tutaj kit wciskasz dla widzów.
Dobra. Jadę, jadę, palnik przywiozę, nagrzeję ci wyprostuję.
Widzowie, nie słuchajcie go. Jaki palnik? Toż masz palnik, dawaj ten.
Takim, takim to sraniem nie wkurzaniem.
Zostaw to już, niech zostanie. Toż tutaj masz płaską powierzchnię, to się będzie Taczać. Tylko z tamtej strony zrób teraz tak samo, żeby te dwie rury były takie same. Jakżem powiedział, tak żeśmy zaczęli robić i doginamy drugą stronę w taki sam sposób, aby były one symetryczne. Zaczyna się łamać na dole i tak samo tamta jest złamana na dole, no ale ona na górze jakby jest. Tamta jest mocno zaokrąglona, a ta bliżej nas nie jest aż tak bardzo.
Weźmy tu.
Dobra, można przyjąć, że jest ok. Na aparacie nawet to widać, że jest nie do końca równo, ale dobra, no już kij.
Masz.
Widać, że tamta jest ewidentnie jajem, a ta jest kurde taka okrąglejsza.
Dobra. Od słupka do środka, tak?
No i ile jest? sto jeden, no. sto jeden, no.
Dobra, idziemy na drugą stronę.
No ze sto dwa.
Pół centymetra różnicy.
Dobra, robimy. Jakkolwiek będzie, tak będzie dobrze. Kurna, widzowie! Awaria! Deszcz zaczął lać, cholera.
A few moments later.
No i pochepisiane. Jako tako. Sprawdźmy test. Zróbmy.
O!
Nawet na boki się trzyma. Lalka, ty! Będzie trzymać tego busa. Co o tym uważasz?
Ty, no powinno trzymać, bo tam wstawione dwa profile, te poprzeczki.
No tak, bo właśnie o to chodzi, że tutaj w środku to się trzyma do tej belki, a tutaj jest wstawione do profili i tu jest jeszcze zastrzał, który idzie aż tam do sufitu, widzowie.
A ta belka przykręcona.
Także tutaj to jest zrobione wszystko, kurde, z takim quality, że ja to w szoku, no. <laughs> Ty, no to dobrze. Będzie trzymać. Wszystko fajnie, a hak wystaje, więc trzeba będzie go uciachać. Ta rura jest ostro tutaj krzywa, a ta rura jest taka, no mniej, nie?
Ty, bo... Znaczy, bo ta rura idzie po prostej do końca, nie? A tamta.
Że która? Lewa.
Tak, a ta była źle wygięta, bo przecież jej tam nie ruszaliśmy. Ona była od razu, jak ci wygięli ją, zwich- zwichrowana w tym miejscu.
No tak. No tak. Weź pobujaj to od boku, ja od, od tyłu nagram. Cały bus lata, więc kurna jest naprawdę trwale tutaj to zrobione. Nie ma co, nie ma co gadać, no. Przystąpmy do kolejnego tematu, a są nim zastrzały na dachu, które będą mocowane w taki sposób. O z tego punktu będą szły do tego punktu tutaj. I tak dam takie skosy po to, żeby te rury się po prostu nie odchylały na boki. Są to takie zastrzały, które je usztywnią, a które dadzą właśnie sporo jakby bezpieczeństwa mi wewnętrznego, że jak będę na... Jak będę w taki sposób, głową do dołu, to że mi to się nie złoży i nie wyląduje na dachu. Wyjmujemy szybki, widzowie. Dlaczego wyjmujemy szybki? Bo zobaczcie, tutaj też jest sporo miejsca, gdzie po prostu nic nie łączy naszej rury z budą, więc będziemy musieli wyjąć szybki, bo one są na uszczelce takiej. Dosłownie tą uszczelkę podważacie i możemy wyjąć szybkę. I tak też zrobimy, żeby po prostu dać z tej rury zastrzały tutaj do naszej klateczki wewnętrznej. No, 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 dawaj.
O, tu wyszła. A, bo ona jest trochę wklejona jednak. Dobra, wycieraj. No i dobra. O, teraz to tak. Szybka, elegancka, niepobita. Pierwszy raz chyba się zdarza, że wyjmuję szybę i nie jest pobita. I teraz będziemy mogli, widzowie, z tej rury zastrzał zrobić do środka. O, o właśnie. Patrz, idealnie. I patrz, pokażemy co więcej. Hyc, widzowie. Możecie drzwi otwierać. Widzicie? To jest, to jest niezły feature.
O, to, to tak robisz.
To, to, to tak robimy, nie? No już, już, już. Nic nie powoli, dawaj.
Powoli, powoli.
Dawaj, dawaj, nie powoli. Sprzedam dwie szyby do boxera. Zgłoszenie na priv.
Silnik od kosiarki.
Silnik od kosiarki?
Tak.
Tak, też sprzedam na priv.
Może to, może, może ktoś...
I sprzedam trzy matizy rozbite też priv. Widzowie, no bądźmy szczerzy. Ja nie zwykłem sprzedawać rzeczy, bo zazwyczaj jest tak, że te rzeczy jeszcze do czegoś się przydadzą. A może taki silniczek się do czegoś przyda?
Silnik.
Tak czy nie?
Bierz chętnego.
Jakiego chętnego?
Nie trzymaj.
Dajcie pomysł, co zrobić z takim silnikiem, a nie on chętnego chce zdawać dobre rzeczy. Nie wolno tak. Dobre rzeczy trzeba wykorzystywać.
Daj ludziom, co potrzebne jest.
No potrzebny jest dobry kontencik, widzowie, dlatego piszcie pomysły na silnik od kosiary i zrobimy to.
Co to za pozycja?
Słuchaj, chcę dobrze obspawać.
Rurę zegniesz, druga nie będzie pasować.
Będzie, będzie. To mamy rurę? To wskakuję na górę i będę ją...
To też, która, która?
Bez różnicy. O, jak sztywno, chłopie. Uwaga. Nic. Nawet nie drgnęło. Ani milimetr, ani pół. Tak to trzeba robić. Może faktycznie nie jest w linii prostej, ale kto robi dobrze?
Może i robimy k***wo. Ale kto robi dobrze?
Bus jest, można powiedzieć, ogarnięty. Rury są zamocowane, są upięte do tego busa, ale jeszcze jest kilka małych smaczków, które trzeba by było zrobić, jak na przykład tylne hamulce. A nawet nie tylko tylne, ale też przednie, bo są po prostu zapowietrzone. Tak samo mocowanie tych rur, które tutaj się gibią, ale poza tym cała reszta jest już, można powiedzieć, w kij sztywna. Tak samo sama buda, która w środku ma zastrzały. I zobaczcie, te zastrzały tutaj, ta klatka yy, naprawdę mega to wszystko usztywniła. Więc można powiedzieć, że w następnym odcinku już się będzie działo. Dlatego nie zapomnijcie zostawić subskrypcji tutaj pod filmem. Tak samo i łapkę w górę. No i dajcie znać, co jeszcze można tutaj w tym busiku poprawić, bo jest wiele rzeczy do ogarnięcia przed finalnymi testami. Pozdro i elo!